No, witajcie z powrotem, moi drodzy widzowie. Jesteśmy na wieży obserwacyjnej właśnie w miejscowości Galiniai, na granicy polsko-litewskiej. W dawnym miejscu buforowym, właściwie w obszarze buforowym, strefie buforowej dawnej systemy litewskiej. Tutaj przed nami jest jezioro Gaładuś, gdzie w połowie leży, należy on do Litwy, czyli do Republiki Litewskiej, i w połowie do Polski, czyli do Rzeczpospolitej Polskiej. Tam taki znany silos jest tam w tych krzakach, nie widać go za drzewami. Czy krzaki to drzewo, za krzaki. No i tak to wygląda. Bałem się, że to jest zaspawane, ale widzę, że była klapka otwarta. No muszę wam powiedzieć, że zobacz, tu widać akurat z daleka wam powiększę. O. No jest tam ta brama akurat, no. Ale czemu ją akurat przestawili? To mnie to zastanawia. Zastanawia to dlatego, że ta oryginalna brama i później nawet ta rekonstrukcyjna brama zasięgu granicznego była przy tym słupku z numerem kilometrów od tej drogi, która wprowadzi prosto do Łoździei, do Lazdijaja. A ją teraz przestawili tą bramę akurat niedawno. Musieli zrobić to nie, całkiem niedawno. Bo ta prowadzi do Ogrodnik ta droga, o której wyjechałem. Więc przestawili tą tablicę informacyjną i tą bramę. Ale oryginalna brama jeszcze tuż po Schengen. Kiedy ja tu byłem w dwa tysiące siódmym czy ósmym roku bodajże. No, to już ładnych parę lat temu. A nie, skłamałbym, w dwa tysiące dziewiątym roku byłem. W dwa tysiące ósmym roku dokładnie, przepraszam. No już teraz no wiem, bo musiałem sobie przypomnieć. No jak to byłem pierwszy raz, jak jeszcze był fragment oryginalnego płotu. Teraz w ogóle już jeszcze tutaj przy, przy tym słupie, znaczy przy tej, przy tej wieży, to jeszcze tutaj, gdzie te drzewa są, te jabłonki, to jeszcze były stare słupy oryginalnego płotu. Ale już nie ma, bo już zdążyli to sprzątać, bo tam były jeszcze druty kolczaste, żeby się ludzie nie pokalczyli, bo jednak ktoś tu chodzi, czy tam trawy kosi, ktoś tędy spaceruje. No tak to wygląda. No, no takie no wielkie pytanie, dlaczego tą bramę przestawili akurat tutaj, bo ona oryginalnie tutaj nie stała. Ta droga w ogóle, która prowadzi do Ogrodnik, ta asfaltowa, to nie było tu drogi asfaltowej wcześniej, była jakaś żwirówka, no to zresztą to jest dawna żwirowa, dawna systema litewska. No ale zrobili taką drogę, ale tu widzę, że są też prywatne posesje wzdłuż tej drogi. Ja tu byłem parę lat temu, to mi się wydawało, może ja już źle pamiętam, może już nie kojarzę, a być może już częściowo rozebrali. To mi się wydaje, że prędzej rozebrali yy, tę rekonstrukcję zasieków, bo ona była, jak ona się tam zaczynała tam, z tego co pamiętam, to się kończyła tutaj przy tej bramie. Przy tej starej bramie oryginalnej, a teraz już nie. Bo tylko fragment jest tam przy parkingu, gdzie filmowałem, no i tutaj. Przy tej, przy tej ruderze, gdzie filmowałem przed chwilą.
Przy dawnej strażnicy Straży Granicznej, pograniczników litewskich. No cóż, będę jechał w kierunku do Łoździei, do Lazdijaja. A jeszcze nakręcę tam z granicy filmik przy granicy z, na, na byłym przejściu w Budzisku. Budzisko Kalwaria. Kalwaria. No do zobaczenia.